Daleko na szarym końcu świata drzemało zapomniane przez wszystkich małe, ale to zupełnie małe miasteczko. Poprzecinane było krzywymi, zarośniętymi trawą uliczkami. Na jednej z nich znajdował się zakład pogrzebowy Ignata Belina. Rajski ogród. Był jasny letni wieczór. Głęboka cisza zalewała niskie, pochylone domki, których okna błyszczały jak świecące w półmroku oczy. Gdzieniegdzie jednak spośród ziemi dochodziło stłumione szczekanie psów. Daleko ponad pagórkami wolno pełzało widmo księżyca. Płynęło od niego chłodne, fosforyzujące światło. Mimo że było dość późno i wszelki handel już dawno zamarł, Ignat Belin dalej siedział w swym zakładzie. Jego sucha, gładko ogolona twarz skąpana była w płomieniach migocącej lampy gazowej. Na jego czole widniały głębokie bruzdy zmarszczek, a czarne oczy pałały nieco przymglonym blaskiem. Od miesięcy nie zdarzył się w miasteczku ani jeden śmiertelny przypadek i z tego to powodu właściciel rajskiego ogrodu zaczął się już nie na żarty martwić. Nikt nie wstępował do jego zakładu, a to dla handlu nie wróżyło niczego dobrego. Cóż bowiem można robić, gdy nie ma nieboszczyków, a żywi nie kupują trumien? Ignat Belin wstał od stołu i zaczął się przechadzać. Jego drewniana noga zastukała w ciszy. Dokoła przy ścianach stały przyszykowane trumny ze złowieszczo odchylonymi wiekami i posrebrzanymi krzyżami. Z niskiego stropu opadały metaliczno-zielone wieńce z wielkimi fioletowymi chryzantemami. Przeklęty towar, myślał Ignat Belin, kiedy spoglądał na wszystkie rzeczy ułożone jedna na drugiej. W tym momencie otworzyły się drzwi i do zakładu wszedł postawny mężczyzna lat około 50 o rumianej twarzy z długimi, zwisającymi wąsami. Dzień dobry, Ignacie, rzekł ciężko przybysz, a wieńce na suficie zakołysały się od jego kroków. Szczęść Boże, baj Cwiatko. Baj, tutaj od razu powiem, to zwrot grzecznościowy w Bułgarii. Miło cię widzieć, odpowiedział handlarz, a na jego twarzy odmalowało się zaskoczenie. Kulejąc, ruszył w głąb zakładu, wydobył stamtąd stołek i podał go gościowi. Usiądźże, zaproponował, a następnie zapytał.
A jak tam twoje zdrowie? Słyszałem, że byłeś chory. Co było, odpukać, minęło, wykrzyknął gość i usadowił się swe ogromne ciało na podanym stołku. Długo leżałeś? Zapytał gospodarz, usadowiwszy się obok gościa przy niskim drewnianym stole. A mniej więcej miesiąc. Oby cię Bóg nie pokarał taką chorobą, bo to straszna rzecz. A co ci było? Pewnego razu podczas obiadu coś nagle zakłuło mnie w piersiach. Nie mogłem złapać tchu i łup na ziemię. Doktor twierdzi, że to serce. No patrzcie, zdziwił się Ignat Belin i wybałuszył swe małe, lśniące oczy. Tak, tak, westchnął gość, a po jego czerwonej twarzy przemknął cień. Rzucił okiem dookoła i obróciwszy się do gospodarza zapytał. A jak tam twoja robota? Wciąż potrzebne są trumny? Cóż mógłbym ci rzec, odpowiedział trumniarz, skuliwszy się w sobie. Moja robota jest jak loteria. Dziś jest, jutro nie ma. Słuchajcie, Ignacie, ile chcecie za tę trumnę tamtą, ze złoconymi aniołkami na wieku? Zapytał naraz. Na dźwięk tych słów serce handlarza drgnęło. Na suchej twarzy zajaśniał uśmiech, a usta aż drżały, by wyszeptać cudo. Ale w tym samym momencie zreflektował się i zauważył. Nie dla ciebie ta trumna, baj, Cwiatko, masz jeszcze dużo czasu. W głosie Ignata Belina zadźwięczał ledwie odczuwalny gniew i to tylko dlatego, że ten, kto go pytał, tak naprawdę nie umarł i nie mógł się jeszcze znaleźć w jego trumnie. W istocie jednak Belin był dobrodusznym człowiekiem, więc jego gniew wygasł tak szybko, jak iskra z ogniska. I żeby zamaskować swą perfidną myśl, zaproponował. Napijesz się kawy? Nie, nie, unikam kawy, podobnie jak i tytoniu, ale chętnie zjadłbym łokumu. I patrzymy do odnośników. Łokum to gatunek łakoci tureckich. Stukając drewnianą nogą, Ignat Belin podążył ku drewnianej ścianie sklepiku, za którą słychać było stukot kostek podczas gry w table. Patrzymy do odnośnika. Tabla, popularna na Bałkanach gra, będąca odmianą tryk-traka. I przyłożywszy rękę do ust zawołał. Kawa ze śmietanką i łokum. Już niosę. Odkrzyknął jakiś głos jakby z głębi trumien i po chwili rozespany chłopiec przyniósł kawę i łokum i położył je na stole razem z dwiema brudnymi szklankami wody.
Takie to już nasze ludzkie życie, stwierdził Bajcwiatko, biorąc swymi grubymi palcami łokum i przenosząc go na biały porcelanowy talerzyk. Rodzisz się, żyjesz 40, 50 lat i do ziemi. Jak ci się to widzi, hm? No tak, tak to już jest, zgodził się Ignat Belin i zaczął siorbać kawę. Pomyśl tylko, co by to było, gdyby ludzie dalej się rodzili, tak teraz, ale nie umierali. Wszyscy byśmy się podusili. Czekaj, wyseplenił naraz gość, chwyciwszy się za usta. Wyciągnął rękę w kierunku stołu, wziął z niego talerzyk i splunął. Spójrz, wypadł mi ząb. Trumniarz spojrzał na porcelanowy talerzyk i zobaczył zgniły, czarny, wielki jak orzech ząb trzonowy. Stary ten ząb, stwierdził. Stary? To łokum jest stary, obruszył się Bajcwiatko i wytarł usta wielką kolorową chustą. A niech tam. Dobrze, że mi się to nie przydarzyło podczas snu, bo pomyślałbym sobie, że umrze ktoś w rodzinie. Wierzysz w takie rzeczy? A w jakie rzeczy? W sny. A jak mam nie wierzyć? Jakże mam nie wierzyć, rzekł zamyślony Bajcwiatko. W zeszłym roku śniło mi się, że remontowałem dom. Zebrali się murarze, wspinają się po dachówkach, łażą po ścianach, wbijają gwoździe. W pewnym momencie patrzę, jeden z majstrów zamurowuje okna w jednym z pokojów. Co robisz? Pytam. On się obraca i posyła mi takie czarne, cygańskie spojrzenie, że krew się we mnie ścięła. Nie potrzeba, mówi, aż tylu okien. Ten pokój, mówi, zamurujemy. W tym samym czasie wnuczek Mitko wszedł do pokoju, usiadł pośrodku i zaczął jeść podpłomyk. Je podpłomyk, a skórę ma pomarszczoną jak starzec, a w miejscu oczu zieją mu dwie czarne dziury. Obudziłem się, ale przez cały dzień źle się czułem. Niby to sen, ale <laughs> kto to wie. I proszę, nie minęły 3-4 dni, Mitko zachorował, a po tygodniu niech odpoczywa w pokoju. Jakże tu nie wierzyć w sny? No dobrze, ale posłuchaj, zaoponował Ignat Belin, odstawiwszy pustą szklankę na stół. Wszystko to mogło wydarzyć się przecież całkiem zwyczajnie. Człowiekowi każdej nocy śnią się takie straszne rzeczy, że jeżeli miałby w nie wierzyć, to skończyłby w domu wariatów. Jakże mam nie wierzyć, skoro mój sen się spełnił, rozłościł się Bajcwiatko. No dobrze, a czemu to mnie nigdy nic się takiego nie przydarzyło? A skąd mam wiedzieć? Może i tobie się jeszcze przydarzy, wykrzyknął gość i uśmiechnął się dziwnie.
Tak, to rozbawiło trumniarza, iż zażartował. A kysz! Uciekajcie, upiory. Zawył, a jego w czarnych oczach błysnęły ogniki. A niech ci już będzie, machnął ręką wąsacz. Powiedz, że mi teraz, która to już jest godzina, bo muszę się zbierać, dodał i podniósł się na nogi. Ignat Belin zerknął pod cienką zieloną zasłonę i zdumiony zawołał. No popatrzcie, zegarek stanął. Dziwna rzecz, przed chwilą sam go nakręciłem. Pokazuje 9:00, ale powinno być dużo później. Zanieś go jutro Gawriłowi do kawiarni Gancza. On zna się na zegarmistrzostwie, doradził mu Bajcwiatko i wyciągnął swą grubą, kosmatą dłoń na pożegnanie. Dobranoc, rzekł trumniarz, żegnając się ze swym gościem. W drodze do drzwi Bajcwiatko odwrócił się nagle i jeszcze raz podszedł do trumny ze złotymi aniołkami na wieku, tak jakby chciał porównać jej wielkość ze swym wzrostem. Ta piękna trumna, wymruczał. Wieko też jest piękne, dobrze się zamyka. Potem wolno powrócił do starych, krzywych drzwi, uchylił je i zniknął w czarnej, głuchej nocy. Rano, kiedy Ignat Belin otworzył zakład i zamiatał podłogę, w drzwiach pojawiła się uśmiechnięta twarz jednego z sąsiadów. Słyszałeś już najnowsze wieści? Zapytał sąsiad. Bajcwiatko umarł. Szykuj mu trumnę. Co ty opowiadasz? Zdumiał się trumniarz, a miotła wypadła mu z ręki. Tylko ci mówię, rób co chcesz, to twoja sprawa. Wzruszył ramionami sąsiad i odszedł. Kiedy Ignat Belin stał, cały zdrętwiały od wieści, którą mu oznajmiono, do środka zakładu wszedł zasmucony, ubrany na czarno syn Bajcwiatka. Cóż to się stało z twoim ojcem, Stojanie? Zapytał Ignat Belin prosto w twarz przybysza. Świeć, panie, nad jego duszą, odpowiedział posępnie chłopak. Umarł wczoraj o 9:00 wieczorem. Przyszedłem po trumnę i parę innych potrzebnych rzeczy. Ale jak to wczoraj wieczorem? Zapytał trumniarz, wytrzeszczając oczy. Wczoraj wieczorem to on przecież był tutaj, cały i zdrowy. No, chyba oszalałeś, rzekł syn zmarłego, zmierzywszy handlarza od stóp do głów. Już od miesiąca ojciec nie ruszał się z łóżka. Czekaj, na pewno zaszła jakaś pomyłka, plótł bez związku Ignat Belin. Ha, a to i jego ząb, dodał, podniósłszy talerzyk z czarnym, zepsutym zębem trzonowym. Co ty mi tutaj o jakimś zębie opowiadasz, rozłościł się przybysz. Trumnę potrzebuję, słyszysz?
Ignat Belin oparł się o ścianę, wszystko zawirowało mu przed oczyma. Nagle do jego biednego mózgu napłynęło tyle myśli, że pewnie nie był w stanie ich ogarnąć. Co się dzieje? Czy śnił wczoraj wieczorem, czy też teraz śni? Podniósł po cichu ów nieszczęsny ząb z talerzyka i ścisnął go w dłoni. Ścisnął go aż do bólu, by się upewnić, że nie śni. Potem ukradkiem na niego spojrzał tak, był to prawdziwy ludzki ząb, przegniły od długiego przeżuwania, z małą dziurką na wierzchu. Nie mam czasu do stracenia, muszę jeszcze iść do gminy, zniecierpliwił się chłopak i zaczął się rozglądać wokoło. Wtedy Ignat Belin ruszył z miejsca i prawie bezwiednie przybliżył się do trumny ze złotymi aniołkami na wierzchu. Tak, ta będzie dobra, wyszeptał, postawiwszy długą trumnę okutą blaszanymi ozdobami. Naraz za jego plecami ktoś cienko zapiszczał. Proszę zapłacić za wczorajszą kawę i łokum. Trumniarz natychmiast się obrócił i zobaczył służącego z sąsiedniej kawiarni. Ha, stój chłopcze, ile osób było tutaj wczoraj wieczorem, kiedy przyniosłeś kawę i łokum? Że ile osób? Jedna, tylko ty, odrzekł chłopak. Tylko ja? Zmartwiał Ignat Belin i w tej samej chwili poczuł zupełnie nieoczekiwanie jakiś nieokreślony strach przed samym sobą. No dobrze, jeżeli tu byłem całkiem sam, znów spróbował przeciwstawić się trumniarz, kiedy tylko doszedł do siebie, to dlaczego mi nosiłeś tę kawę, mi nosiłeś to kawę, to łokum? Dlatego, że jeżeli zamówisz, to ci przynoszę i ze sto kaw, odparł uparcie chłopiec. Słuchaj, baj Ignacie, wyślij mi tę trumnę razem z całą resztą do domu. Muszę już lecieć, bo i tak jestem spóźniony, odezwał się zniecierpliwiony syn zmarłego i wyszedł z zakładu, bo nie mógł już dłużej słuchać niedorzecznych bredni tego pomylonego człowieka. Koło południa z zakurzonych uliczek miasteczka wyłonił się bosy cygan z lśniącą trumną na grzbiecie. Trumna błyszczała jak lustro w popołudniowych promieniach słońca i oczarowywała oczy ciekawskich mieszkańców, którzy ukradkiem spoglądali za firanek swych pochylonych domów. Kilka kroków za cyganem wolno podążał, kulejąc, Ignat Belin. Szedł tak zamyślony, że nie zauważył nawet przechodniów, którzy zatrzymywali się i pytali: Daj to bajcwetka, to dla bajcwetka ta trumna. Wciąż tylko rozmyślał, czyj jest ten nieszczęsny ząb. W końcu dotarli na miejsce. Otworzywszy bramę, Bajcwetka starym przyzwyczajeniem zakasłał i twarz zrobiła mu się nadzwyczaj poważna. Szerokie podwórze było pełne ludzi, którzy cicho rozmawiali i kiwali głowami. W gałęziach starych, wielkich drzew świergotały wesoło ptaszki, a nad długimi grzędami kwiatów ogrodzonymi bukszpanowymi krzewami tańczyły motyle. Wysoko, na jasnym niebie, niczym wielkie płomienne serce, drgało popołudniowe słońce. Cała ziemia się śmiała, tylko naprzeciwko w domu, tam gdzie leżał zmarły, było cicho, smutno i zimno. Za szybami okien migotały cytrynowo-żółtymi płomieniami zapalone świece. Ignat Belin wszedł do długiego, pogrążonego w półmroku korytarza i tam ściągnął trumnę z grzbietu cygana. W tym samym momencie w głębi domu dał się słyszeć szloch i chwilę potem drobna kobiecina ze spuchniętymi od płaczu oczyma przypadła twarzą do trumny. Gdzie jest zmarły? Zapytał cicho, ale jakoś szczególnie władczo trumniarz i wszyscy obecni odsunęli się od ściany. Pojawienie się tego małego człowieczka, który powłóczył drewnianą nogą i obojętnie mrużył swe żywe czarne oczy, wniosło niezwykłe ożywienie pośród gości. Na twarzy Ignata Belina ludzie dostrzegli bowiem coś doniosłego. To coś nie było ani jasnym obrazem, ani żadnym określonym pojęciem, ale były ściśle związane z ich własnym życiem i nieuniknioną koniecznością odejścia na tamten świat. Tutaj, baj Ignacie, wyszeptał syn zmarłego, stanąwszy przed otwartym pokojem. Ignat Belin przekroczył próg pokoju i po całym ciele przebiegły mu ciarki. Do tej pory widział dziesiątki zmarłych, którzy rozkładając się przybierali straszliwe oblicza śmierci. Złoci z przeraźliwie wytrzeszczonymi oczyma, przekrwionymi ustami i spulchniętymi nosami, z których ciekła czarna, lepka krew i mimo wszystko uczucia wstrętu i strachu były mu obce. Ale w tym momencie po raz pierwszy w życiu doznał owego śmiertelnego przerażenia. Przerażenia, jakie budziło martwe ciało, które wciąż jeszcze wyglądało jak żywe. Tak, zmarły leżał na niskim drewnianym łóżku z niezastygłą jeszcze różową twarzą, tak samo jak zasnął. Głowę miał przywiązaną białą chustą, której końce śmiesznie sterczały nad jego łysym ciemieniem. Boże, to przecież był zupełnie ten sam człowiek, który przyszedł go wczoraj odwiedzić i niczym jakąś złowieszczą zagadkę zostawił swój przegniły ząb.
Chodź, Ignat Belin obrócił się do syna zmarłego. Wniesiemy trumnę. Kiedy obaj mężczyźni przynieśli trumnę i umieścili ją pośrodku pokoju, Ignat Belin podszedł do zmarłego i położył mu dłoń na czole. Tak, jakby chciał się upewnić, że tamten naprawdę umarł. Potem szarpnął za końce chusteczki obwiązanej dookoła jego głowy. Po co obwiązaliście go tą chustą, zapytał. Żeby mu się usta nie otwierały i żeby nie zaczęło śmierdzieć, odpowiedziała płaczliwym głosem żona Bajcwiatka, ta sama kobieta, która tak żałośnie zaszlochała, gdy wnoszono trumnę do domu. Żeby nie śmierdziało? Nie widzicie, że jest jak żywy? Zawołał posępnie Ignat Belin i zdjął przywiązkę z głowy zmarłego. Słuchajcie, powiedział po chwili, kiedy tylko odetchnął. Wyjdźcie teraz wszyscy na zewnątrz. Nie macie po co tutaj stać. No dalej, to nie jest babska sprawa. W słowach trumniarza zabrzmiała taka ostra nieugiętość, że wszyscy bliscy zmarłego bezszelestnie wymknęli się z pokoju. A ja? Zapytał syn, który wciąż jeszcze wahał się, czy wyjść. Ty zostań, powiedział Ignat Belin. Zamknij tylko drzwi. Po czym złapał zmarłego za głowę, a chłopak za nogi i razem włożyli Bajcwiatka w ową piękną, drogą pozłacaną trumnę. Przymieś mi, Stojanie, młotek, abyśmy przybili tu jaką blachę, bo inaczej się otworzy, rzekł cicho do chłopca, pochyliwszy się nad trumną. Kiedy tylko chłopak wyszedł, Ignat Belin szybko przypadł do zmarłego, nacisnął jego zimną i twardą brodę i usiłował otworzyć mu usta, ale szczęki Bajcwiatka były zaciśnięte tak mocno, jakby były z kamienia. Nie będą mi tu wmawiać żadnych bzdur, to na pewno jego ząb, mamrotał do siebie człeczyna, wytężając wszystkie swe siły, by choć trochę rozchylić szczęki. Ale nieboszczyk nie ustępował ani na krok. Pod długimi wąsami igrał mu ledwo dostrzegalny uśmiech, a jedno oko otworzyło się do połowy i jakby mrugnęło. <laughs> Hehe, Ignacie, jakby chciał zakpić stary Czorbadżija. Czorbadżija, tytuł bogacza pana. Jakby chciał zakpić czarny Czorbadżija, nie ze mną te numery. Przecież swojego czasu byłem jednym z największych siłaczy w Stambule. Ignat Belin uciekł się do innego sposobu. Spod płaszcza wydobył nóż i rozejrzawszy się naokoło, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nikt nie patrzy, wepchnął jego ostrze pomiędzy ściśnięte zęby zmarłego i spróbował je podważyć. Naraz nóż zatrzeszczał, jego koniuszek został w środku w ustach zmarłego. Wtedy do pokoju wszedł syn Bajacwiatka i zapytał: a nie można tym toporkiem, bo młotka nie ma.
Ignat Berin bezsilnie spojrzał na chłopaka i nie odpowiedział nic. Na jego twarzy malowały się ślady strasznej męki. Po południu stary miejski karawan ruszył w stronę zachwaszczonego cmentarza i Bajcwiatko odszedł na tamten świat tajemniczy i jakoś dziwnie z siebie zadowolony.